Witaj. Czy wiesz, że ojciec symbolizuje prawą stronę naszego życia? Ten, która odpowiada za działanie, za sukces, za karierę i relacje z mężczyznami, jeżeli mówimy tutaj o kobitkach. Jeśli relacja z ojcem była trudna, chłodna albo ojca po prostu zabrakło, możesz dziś odczuwać, że coś cię blokuje. Może boisz się pokazać światu, może nie wierzysz we własny sukces, może wciąż wybierasz niedostępnych partnerów. Ojciec nasz wewnętrzny autorytet. To on uczy nas, jak stawiać granice, jak iść po swoje, jak ufać sobie. Gdy tej energii brakuje, pojawia się chaos, zwątpienie i lęk przed dokonaniem jakiegoś wyboru, czyli działaniem. Ale dobra wiadomość jest taka, że możemy to uzdrowić, nawet jeżeli ojciec nie żyje bądź był nieobecny. Nie ma tutaj na to tak naprawdę żadnego, nie ma to żadnego znaczenia, bo to nie chodzi o niego tak naprawdę, to chodzi o ciebie. Tak, chodzi tutaj o ciebie. A kiedy odzyskasz kontakt z tą energią, otwierają się przed tobą drzwi, które były zamknięte przez wiele, wiele lat. Posłuchaj, może dziś jest ten moment, aby pozwolić sobie na to, żeby uchylić każdą jedną bramę twojego sukcesu. Zapraszam na sesję 1 na 1. Pozdrawiam.